Witam, tu z tej strony Szmitu, to jest już kolejny Let's Play z eighteen Wheels Steel Haulin. Właśnie ta gra już powraca na mój kanał. Wybaczcie mi y, za długą przerwę, ale niestety y, dziewczyny y, się wkurzały, a w sprawie pozostałych gier z, z, y, w stylu Spider-Man dwa, mm, Harry Potter czy coś tam jeszcze mi się znudziło i, i nie miałem ochoty nadal to grać i nagrywać. Na tym P C-cie e, mamy no, e, na tym komputerze mam jeszcze e, e, starsze eighteen Wheels of Steel, Pedal to the Metal, Convoy i Across America. No i jeszcze OpenDDD, w którym osobiście będę w to grał. E, muszę je, jeszcze trochę się zastanowić, czy będę to kontynuował. Oraz Virtual Bus. No i jeszcze, no i jeszcze troszkę go potestuję. Komputer mi wpadł. To po trzecie, a po czwarte, w sprawie pozostałych gier nie, mo e, nie mogę zainstalować, ponieważ e, e, ty, e, e, wciecznik płyty C D nie jest podłączony do komputera, a prawda nie chcę e, zmarnować dodatkowego czasu na, na jego podłączenie. No dobra, tyle dolenia i, e, i gramy dalej. No jeszcze miałem e, e, szkołę. Ściągnąłem e, tę grę internetu. Niech, e, niech brat mi to wybaczy, gdy to oglądasz.
Powinna mi to pani zapakować. Bierze pan czy... Jestem Carly, albo już nie.
Pozwólcie mi, nie muszę.
Moja mama nie... Co?
A no, grafika jest nieco za słaba.
Doktor ci nie... Wybaczcie.
Ktoś za nami szczeka. Nie moja wina.
Dobra. Poszukamy jakiegoś tam zlecenia.
Dlaczego nie Ron? Ja przecież...
Jak pamiętam, zacząłem, zaczęliśmy w Chicago.
Jestem idealny.
Prawie dwa miesiące dla was yy, nie nagrywałem.
Dobrze wiesz, że kręci serial, to nie wszystko zawsze. To też mam przygotowane. Rzeczy, które się wydarzyły, a nie powinny.
Chicago, to jest w, Chicago, Minneapolis, Winnipeg, Winnipeg, Bismarck.
Bardzo proszę, producenci Luny.
Nie wiem, gdzie mam. Mamy Cheyenne, Great Falls, Calgary oraz Salt Lake.
Mamy to.
No skąd i tak ja nie chcę wracać. Aha.
Jeszcze raz.
Mm. Postanowiłem, że zrobię e, najpierw zrobię trasę jak w Grand, jak w G T A San Andreas, które wkrótce będzie.
Co? O nie.
A gdy skończę, zrobimy um, trzy trasy związane z Need for Speed The Run.
Nasz telewizor.
Niestety konkretnej trasy e, nie ma w tej grze. Głównie cały czas autostradą mamy jeździć. San Francisco do Las Vegas. Po, pojedziemy od północy. Nie, krócej będzie przez południe, ale nieco e, dłużej. Przez L A. Jesteśmy L W. Jak wiemy, to mieliśmy część e, piąteczki.
Nic mi nie jest.
My przyjechaliśmy od e, zachodu. Przez, e, przez Dolinę Śmierci. Potem przez cały czas siedemdziesiątką aż do e, Chicago. A potem przez cały czas osiemdziesiątką i do Nowego Jorku. Muszę jeszcze się zastanowić. Kończąc, kończąc papelanie jęzorem jedziemy.
Tego tyle w ustach. Co się z tobą dzieje?
A, tu odpady. Gówno bardzo odpady. Odpada.
Ale dlaczego? Oglądamy więcej filmów? Pewnie. Zaraz po przerwie na reklamy. Kamera jest za tobą. Zaraz po przerwie na reklamy. Już jesteśmy. Kamera jest za tobą. Już jesteśmy.
Niestety mamy sześćdziesięciocztero me, y, mega gigowej mega gigową e, kartę graficzną.
Mówimy o tym, jak Może to dlatego, że fizycznie.
Co jest?
Przecież ich nie robię.
Aha.
Robię. Sama sprawdź.
Gdzie? Czwarty od dołu.
Jezus Maria, jeszcze...
Masz Zejdź, zanim
Jeszcze mam spać. Mamo.
Odbiorę.
Części mechaniczne. Bingo, to Cheyenne. To w Polsce jeszcze nie... Jeszcze... To za daleko.
Tylko będę na siłę.
Nie przejmuję się z tym. No, mobilny dom. Nieco ryzykowne, ale dużo hajsu będę mieć. Mobilne biuro tak samo. O kurwa, benzyna.
Pośpiesz się. Gdy byłem mały, chciałem mieć coś takiego.
O, The Great Fails.
Może
Możemy nawet przez Kanadę, a potem wzdłuż zachodniego wybrzeża. I tak dojedziemy do wspominanego, do wspominanej, e, no nie wiem co,
sama widzisz, ile tego jest.
startu w N F S-ie The Run, San Francisco.
Udowodnij. Upadki Carly, sama Frediego i innych.
E,
Czas na niespodziankę.
dobra.
Rzuć mi jabłko. Czerwone czy zielone? Czerwone. Zielone są...
Co? Myślę, myślałem, że to zmęczenie, ale nie. Odrobinę się boję, że spaliłem kartę graficzną. Ale tak naprawdę nie, nie czuję. Nie chcę tego, nie czuję. Haulin potrzeba, potrzebuje sześćdziesięciocztero megabitowej karty graficznej. Kurwa, Boże. Trudno. Dobra, benzynówka może być.
Zadzwońcie, jak będziecie bardziej...
Nitro. Na, za.
Zły miś.
Dobra. Bierzemy.
To Shelby. Nie ma mnie.
Jak sytuacja na drodze przed nami?
Charlie, trzymaj się.
Spencer to nie jedyna postać, która robi
Czekaj, jeszcze zobaczę. Aha. New Orleans. Ja ci nie da rady powiększyć myszką. Dobra, jak teraz? Aha, przez cały czas dziewięćdziesiąt cztery.
Podpowiadam. Będę grał lepiej.
Gdzie to jest? Gdzieś w centrum miasta. No, no okej, jadymy. Wybaczcie, że takie tyle czasu przyjęło moje e, przeprosiny. Aha. W sprawie szko... E, sp sprawy szkolne, tak. Już nie chodzę na nyską. Bo już od e,
Wystarczy.
czterech dni. Ponieważ e, e,
Kręcimy to jeszcze raz.
pogorszyła mi psychika.
Zrobi to, jak skończymy.
O... Jak jesteś ty penisie? Ja tego nie zrobiłem. A kto kierowcą kurwa jest? Nie no, takie komentarze będę e, e, dał, kiedy kiedy będę mieć nakrywarkę oraz mikrofon, <laughs> którym będę...
Masz rację, nie powinno
No nie wiem.
Co jest jak jak potato, i goście specjalni. Potato. I gości specjalni. I jeszcze raz. Zaplątała się w moją fotę.
Mm.
Piosenka się skończyła.
Na razie gówno czucie z karty graficznej. Jeszcze się nie spaliła. Ścina się. Bo ciągle miałem włączony komputer. Bo ja ciągle grałem. Open to tada.
Dbam o to, co jecie. Gdzie pani jest? Jak ona zna? Gdzie jest George? Gdzie mama i tata? Więc zmieniłeś? Namierzający. Freddy był dość duży. Szczęki babki na
<laughs>
Spencer powiedział, żeby oddać wam mapą, będzie się Tak powiedział. Urwij albo woda. Tak, wiem, to nie jest łatwe. Stań tam, idę do toalety. Zobacz, co tu napisałem. Wszystkiego najlepszego. Co? To jakaś kpina, nie jest hot dog. A nie, to nie hot dog. Prawie wszyscy w Carly mają coś na sumieniu. Prawie. Tak. Inaczej nie. Ja przychodzę przygotowana. Czy... Pewnie.
A, czy mogłem puścić na muzę tle, ale niestety. Jeden z epizodów z Haulina, jeden z epizodów Haulina został niedawno zablokowany, ponieważ naruszyłem prawa autorskie. Ja nie wiedziałem, że puszczając y, nutę w tle za, y, naruszam prawa autorskie. Nie wiedziałem tego. Nie za bardzo, nie za bardzo dobrze mówię po angielsku, więc i tak z Uniwersalem się nie dogadam. Ale potem dali mi wyjątek i mu odblokowali.
Teraz. Musimy uciekać. Nie wiem, jak mam się pozbyć tego węża kinowatego. Nie Słyszałem dźwięk z tego stertu. Może przepraszam. Ja gadałem o wężach tutaj od złodziei, więc nie mogę tego mylić. Nie narzekaj. Po ćwiczeniach jestem słaby. Nie narzekaj. Zrobię ćwiczenia i wiesz, co zrobię. To jest chore. Najgorący budynek. Nie ma takiego słowa. Nie zgadza. Carly jest może. Carly jest.
Ale ze mnie lamus, zapomniałem włączyć kierunkowskazu.
W grze pozostał także moja przyjaciółka. Pozostała.
Przyjąłem Teleboy, się, siedzę ci na ogonie. dziesięć cztery, kolego, dzięki za odpowiedź.
Pani Elka także się myli.
Przestań, kogo to wszystko obchodzi? Rację najważniejsze to to, że się bawimy. A wiesz, co nam daje najwięcej radości? Może spontaniczny taniec.
Jak jesteś, ty penisie?
Szybkie stopy.
Wygram. To, że ma dziesięć trzynaście? Biało przed nami, może, może trzeba będzie nieco zwolnić. dziesięć cztery, dziesięć i cztery, kolego.
Zieloni kontra mroczni. Zło zostanie nabite w skorupę. Wojownicze Żółwie Ninja. Nowe odcinki w każdą niedzielę na Nickelodeon.
No i wreszcie asfalt. Tylko my...
sto na godzinę w, w autostradzie. Ja kupica. Hehe. Tak samo dorąbałem spoko ekipę. I to samo powiedziałem przy was w dziewiątym Let's Playu z Bus Drivera Golda. A, mogłem przez nagrywarkę y, nagrać, ale niestety przy najwyższej rozdzielczości gry nie reagują y, na, y, na Hypergema. Nie mamy pełnej wersji y, Frapsa, tylko co trzydzieści sekund muszę, muszę się namęczyć. Nie wiem, w jakim sposób e, e, użytkownik wujek Bohuny miał e, pełną wersję Frapsa. Bo to zapłacił trzydzieści e, ponad trzydzieści sześć e, trzydzieści pięć dolarów, czyli e, czyli liczając na nasz kurs, e, na nasze złotówki, to będzie sto, sto pięć złotych. Nie no, muszę go zapytać. Każdy trucker popełnia błędy.
Ja cholera. Czekaj. Aha. Jeszcze kontrola. Jeszcze trochę do... Do węzła. Mógłbym wybrać to Grid Face.
Audycja Obłynosa.
Chwila. Ale ze mnie lamus.
Bikini Dolne.
Oj, gdzie jest boss? Boss, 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 boss.
Najwartościowsze programy puszczają przed piątą rano. Każdy nie śpieszy. Warto dać im
Wygląda jak przejście dla syrenek, uważaj. dziesięć i cztery, kolego.
Albo tak, nalałem sobie kawy. Jak oni mogli odwołać pikuśności? Nie ma bardziej rozwijającego programu.
Czekaj, nie, to się oddaliło, tu Bismarck.
Koleś nie ma najmniejszego pojęcia o To jakiś skandal. Halo? A gdzie moje pikuśności? Twoje co? Nie rozpoznałbyś dziecko dzieła sztuki, nawet gdybyś nim dostał gitarę. W telewizji każdy może mieć program.
Dobra, damy sobie spokój.
Halo, czy to redakcja telewizji dla wszystkich? Ja też chcę mieć program, chcę prowadzić program.
Pod tłustym krabem.
Poczekaj, jeszcze tylko kilka minut.
Dobrze. Tak więc do zobaczenia w kolejnym Let's Playu z eighteen Wheels of Steel Haulin o, e, oraz e, mm,
Razem blask Jupiteru wpadnie? Myślisz, że ci powiem? Hm. Chociaż, chociaż z drugiej strony przecież właśnie o to mi w życiu chodzi. Wreszcie pochwalić wszystkim, wszystkim koniec.
Co ja miałem? E, oraz w, w premierowych odcinkach e, eighteen Wheels of Steel, Across America, Pedal to the Metal, e, czego jeszcze? Mm, powrotu e, Konwoja.
Przecież tego właśnie pragnę!
Tak więc do zobaczenia i pozdro sześćset.